Hej, Jacek Paciorek, Jacek Chodża Paciorek. Nie musisz polecać w ZENIQ Safir. Masz swój hub, który bije dla Ciebie codziennie monety ZENIQ. Musisz tylko uwzględnić, że jest płynne połowienie ze względu na czas i ze względu na sprzedaż samych hubów. Natomiast one pracują dla Ciebie i codziennie biją monety. Kiedy podzielisz się tą informacją z innymi, tak żeby oni też mogli od razu z pierwszego dnia zarabiać swoje monety ZENIQ, to system Safir wynagradza Cię za to prowizją. Tą prowizję możesz wykorzystać na przykład do kupienia swoich kolejnych hubów. Możesz ją przesłać na konta innych partnerów, czy to Twoich, czy w ogóle w, sam, w całym systemie Safir i możesz to też wypłacić. Produkty są w euro, więc, komis, więc prowizja też jest w euro. Żeby to wypłacić w tej chwili z systemu Safir, trzeba to wypłacić przez kryptowalutę. Mamy sześć możliwości. Pierwsza to Eurocoin, czyli stablecoin, natomiast to dopiero będziemy używać, kiedy ruszy giełda ZENIQ Exchange. Będzie to bardzo tanie, bardzo szybkie i bardzo bezpieczne rozwiązanie. Płatności za transfery będą rzędu jednego eurocenta. Natomiast teraz wykorzystaj Bitcoin, Bitcoin Cash, Litecoin, Ethereum i Dasha. Czyli możesz wypłacić to euro przez kryptowalutę i jeśli chcesz mieć to dalej w euro bądź, te, bądź też w innej walucie fiat, to skieruj to na giełdę, która obsługuje oprócz kryptowalut również waluty fiat. Taką giełdą jest Binance i polecam Ci tą giełdę. Znakomicie funkcjonuje. Ja ostatnio przerzuciłem przez Bitcoin Casha, bo jest najtańszy w prowizjach. Co prawda idzie kilkanaście minut zanim dojdzie na giełdę, ale to nie był specjalny problem dla mnie, dla mnie w tym momencie. Na giełdzie Binance mam e, kartę. E, dopóki e, nie przyjdzie karta fizyczna do Ciebie, to Ty od razu po zamówieniu karty możesz korzystać z karty wirtualnej, czyli już możesz robić płatności w internecie. Czyli możesz przez kartę już y, możesz wymienić na giełdzie na euro i przerzucić na przykład euro na kartę, chociaż to też nie jest konieczne, bo możesz przerzucać na kartę, czyli zasilać kartę Binance'a również bezpośrednio kryptowalutami i system automatycznie będzie przeliczał to wtedy, kiedy będziesz płacić z karty.
Natomiast no, dosłownie euro na euro, to na giełdzie Binance zamieniłem Bitcoin Casha na euro, euro przelałem na konto związane z kartą VISA Binance i już mogłem korzystać natychmiast z tych pieniędzy. Gdziekolwiek jestem i gdziekolwiek jest akceptowana karta VISA na świecie. Także działamy, warto się podzielić informacją z innymi, bo oni już od pierwszego dnia zarabiają monety ZENIQ. Ty dostajesz prowizję, czyli wynagrodzenie za wykonaną pracę i to wynagrodzenie jest do Twojej dyspozycji. Możesz z nim zrobić to, co sobie życzysz. Również w tradycyjnym, niekryptowalutowym świecie. Pozdrawiam Ciebie serdecznie. Jacek Paciorek, Jacek Hodża Paciorek, kryptochemik kropka p l. Hej, cześć!